Szanowni Państwo profesorowie, szanowni pracownicy administracji, biblioteki, obsługi, drodzy studenci i doktoranci. Boże Narodzenie, Narodzenie Mesjasza, to wydarzenie centralne w dziejach ludzkości. Oczekiwał go z niejasnym przeczuciem ród ludzki. Świadomie oczekiwał go naród wybrany. Oczekujemy i my dzisiaj. W tajemnicy Bożego Narodzenia objawia się pełnia prawdy o Jego planie zbawienia człowieka i świata. W tę noc Boża chwała staje się udziałem całego stworzenia. Dlaczego więc nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie i narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i w chłodzie? Dlaczego więc nie było miejsca, choć szedłeś ogień miłości zapalić i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić? A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków, katuszy? Te słowa kolędy tak pięknej, jakże rzadko śpiewanej, uzmysławiają nas, nam współczesne trudy życia i samotności niejednego człowieka. We współczesnej kulturze redefinicji papież Franciszek wzywa nas, aby nie sprowadzać świąt Bożego Narodzenia do świata sentymentalnego, do konsumpcjonizmu, do bogatego w prezenty i słodkie życzenia, ale ubogiego w wiarę, ubogiego w wiarę chrześcijańską, a więc ubogiego w człowieka. Szukajmy sensu życia, wyzwolenia i pokoju, wychodząc na spotkanie Bożej Dzieciny zrodzonej z Maryi. W noc Bożego Narodzenia dzielmy się radością Ewangelii. Bóg nas kocha, Bóg nas tak kocha, że dał nam swego Syna za brata. Dał nam Go jako światło właśnie w naszych trudach, by oświecał mroki naszego życia. Niech do każdego z nas dotrze Boże orędzie z Betlejem przywołane przez ewangelistę Łukasza. Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan.
Niech nasze serca i domy otuli miłość, która płynie ze stajenki betlejemskiej, wprawdzie ubogiej, ale wypełnionej obecnością Boga i najdroższych Mu na ziemi ludzi, Najświętszej Marii Panny, Matki i świętego Józefa, opiekuna. W ten czas radosnego oczekiwania kierujmy swe myśli zwłaszcza ku rodzinom, które w te dni świąt się połączą. Niech ci, którzy mieszkają daleko od swoich rodziców, czym prędzej zmierzają do domów rodzinnych, aby się z nimi spotkać, spotkać z najbliższymi. Łamiąc się białym opłatkiem i składając sobie życzenia, nie zapominajmy o tych, którzy w tę noc pozostają w oddali, pochylając się nad chorymi i cierpiącymi, starszymi, bezdomnymi, stojąc na straży naszego bezpieczeństwa. W sposób szczególny pochylmy się nad samotnymi i wspominającymi tych, którzy przy stole wigilijnym zabrakło, tych, którzy w kończącym się roku od nas odeszli. Przyjmijmy zatem przesłanie Świętej Nocy Bożego Narodzenia. Oto objawia wam się miłość Boża do nas. Miłość, która jest łaską i wiernością, miłosierdziem i prawdą. Podnieś rączkę, Boże Dziecię, i na przekór trudnościom czasu epidemicznego daj społeczności akademickiej Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie w nadchodzącym nowym roku zdrowie, niegasnącą nadzieję, niewzruszoną wiarę, nieskończoną miłość i życzliwość do siebie nawzajem. Pokój ludziom Jego upodobania.